Dzień dobry, witam serdecznie w niewygodnej historii. Dzisiaj przejdziemy sobie do trochę innych tematów, innego rodzaju. Mianowicie przeskoczymy tym razem, co ciekawe, do marynarki wojennej i do marynarki wojennej naszych ukochanych sąsiadów, tak w cudzysłowie, których wszyscy znamy i kochamy, czyli Rosjan. Tutaj jeszcze powiemy sobie tak naprawdę o Sowietach, bo to jeszcze w czasie istnienia Związku Radzieckiego cały temat się zaczął. A mianowicie ten nasz temat to jest radziecki lotniskowiec znany jako Admirał Kuzniecow. Ale przejdźmy tutaj najpierw do takich podstaw, potem przejdziemy do kontrowersji, w końcu to niewygodna historia. Admirał Kuzniecow został zbudowany w latach 1982 do 1990 roku przez stocznię Czernomorski Studostrierny Zawód. Mam nadzieję, że ktoś, kto zna się na tym języku, no mnie tutaj nie ukamienuje. W każdym razie to jest dziś, co ciekawe, to pierwsza taka kontrowersja będzie związana, miejsce na Ukrainie i wszedł do służby dokładnie 29 stycznia 1991 roku i był największym okrętem wojennym zbudowanym w Europie. Dzierżył tutaj pierwszeństwo przez ponad 20 lat, do czasu jak się pojawiły już takie poważniejsze konstrukcje lotniskowców u Brytyjczyków. No, Brytyjczycy tutaj mają już tu bardzo rozwinięte, można powiedzieć, tradycje morskie, więc i do takich lepszych jednostek u siebie jak najbardziej dotarli. Dobra, i to jest pokrótce takie wprowadzenie w ogóle do tego, o czym mówimy. Teraz powiemy sobie o kontrowersjach związanych z tym wynalazkiem, z tym lotniskowcem. Pierwsza rzecz jest taka, co też pokutuje nie tylko u Rosjan, ale też i u wielu innych armii świata, mianowicie to, że mamy jakiś rodzaj samolotu, okrętu czy czołgu jeszcze nie rozwiązuje nam całej sprawy, ponieważ taka dana broń to jest tylko część systemu, można powiedzieć. On działa w określonym systemie. Jeśli nie mamy systemu, tak naprawdę nigdy nie wykorzystamy do końca potencjału tej naszej broni, którą posiadamy. I tak było i w tym właśnie przypadku. A mianowicie Mianowicie tutaj właśnie wyszło to niedopracowanie różnych innych środków, niedogranie całej marynarki wojennej do potrzeb tego lotniskowca. Przede wszystkim na początek taka podstawa, nie było samolotów, które mogłyby stacjonować na tej jednostce. Nie było tak naprawdę żadnej grupy uderzeniowej, do której można byłoby przydzielić taką jednostkę. Nie istniała w ogóle infrastruktura do obsługi. Amerykanie do swoich lotniskowców to mają cały przemysł, cały system tego, jak taki lotniskowiec funkcjonuje, potężną logistykę. No tutaj czegoś takiego nie było. Można powiedzieć, że to trochę taka jest ich tradycja, bo teraz na Ukrainie też nie wyrabiają logistycznie i chociażby na przykład lotnictwo radzieckie też nie wyrabiało logistycznie, mimo że miało dużą przewagę na przykład nad Niemcami w czasie II wojny światowej, to przez te właśnie organizacyjne niedomagania ich nie byli w stanie prowadzić też nawet lotniczych na froncie wschodnim tutaj działań, mimo dużej przewagi w samolotach. Dobra, ale wracamy do lotniskowca. Z tym lotniskowcem było tak, że właśnie tutaj nie było infrastruktury też do jego zaopatrywania, nie było infrastruktury do naprawy. Był to efekt właśnie fatalnego podziału całych środków w marynarce Związku Radzieckiego. Większość pieniędzy była przeznaczona na budowę nowych okrętów, a na utrzymanie już tych okrętów to wydawano bardzo małe kwoty, więc był problem właśnie tego typu tutaj właśnie z utrzymaniem i całą konserwacją potężnego okrętu. Jakby nie patrzeć, ponad 300-metrowy okręt, no to wymaga jak najbardziej na pewno sporej tutaj uwagi i środków zainwestowania. Teraz sobie omówimy taką pierwszą istotną dosyć kontrowersję odnośnie tego lotniskowca, mianowicie samą kwestię jego własności. Kiedy upadał Związek Radziecki, to przyjęło się tak, że jego to wyposażenie, które było w danym kraju czy republice, jak te różne nacje się odłączały, no to po prostu to wszystko przechodziło na własność danego kraju, to uzbrojenie. I tak było między innymi właśnie w Ukrainie.
tej naszej dzisiaj będącej jak najbardziej na fali. I gdy Ukraina ogłosiła niepodległość, lotniskowiec stacjonował w porcie w Sewastopolu na Krymie, tym naszym słynnym Krymie, na terytorium właśnie świeżo niepodległej Ukrainy. Dowódca jednak Kuzniecowa otrzymał rozkaz od ukraińskiego prezydenta, żeby nie odpuszczać portu. Władze w Kijowie chciały ustalić tutaj, co dalej z tym zrobić. Rosja jednak nie liczyła się z żadnymi zasadami i dowódca floty północnej wydał kapitanowi rozkaz opuszczenia portu i dostarczenia lotniskowca do rosyjskiego portu. I 1 grudnia, gdy obywatele Ukrainy głosowali w referendum, admirał Kuzniecow został wykradziony stronie ukraińskiej przez Rosjan i opuścił bazę w Sewastopolu. Jednocześnie tutaj zostało 2/3 załogi, która jednak bardziej czuła się związana tutaj z Ukrainą. Nie chcę tu też uchodzić za osobę typowo jednostronną, tutaj trzeba podać dla formalności chociażby argument strony rosyjskiej, mianowicie był on taki, że nie wzięli, oni twierdzili, że oni nie ukradli tego okrętu, ponieważ tak naprawdę ich zdaniem tak naprawdę ci Ukraińcy jeszcze tego okrętu nie posiadali, bo de facto jeszcze Ukrainy wedle prawa międzynarodowego zdaniem Rosjan nie było, bo oni dopiero głosowali nad niepodległością, więc faktycznie jeszcze stanu istnienia państwa ukraińskiego nie było, więc formalnie mogli sobie jeszcze Rosjanie do siebie ten lotniskowiec zabrać i zrobić sobie z nim cokolwiek im się podoba, ponieważ tego nowego właściciela ich zdaniem praktycznie jeszcze na tej arenie naszej międzynarodowej nie było. Teraz kolejny problem, kolejna kompromitacja, mianowicie już pojawiająca się dalej w czasie funkcjonowania tego lotniskowca już w rosyjskich rękach. To się zaczęło w 1993 roku. W końcu lotniskowiec mógł działać jako lotniskowiec, teoretycznie tak myślano. Otrzymał pierwsze samoloty i wyruszył na rejs taki, żeby się pokazać propagandowo po Morzu Śródziemnym. Niestety była tutaj jednak kompromitacja zamiast propagandowego sukcesu. A co się tak takiego stało? No, była bardzo duża usterka System, który destylował wodę morską, był wadliwy, niedopracowany, w związku z tym tutaj żołnierze mieli problem, nie mieli wody do picia. Marynarze mogli pobierać wodę, którą racjonowano dla nich, że mogli napić się tylko przez 10 minut rano i 10 minut wieczorem i to był ich jedyny zasób wody, jaki mieli. Był też problem z napędem. Napęd się zepsuł i to w czasie właśnie tego pierwszego rejsu, który miał być takim propagandowym pokazaniem się. I z tego względu tutaj niestety chłopaki musieli wezwać pomoc SOS i musieli skorzystać z pomocy okrętu holowniczego i ten okręt nieraz kilka razy musiał pomagać ciągnąć ten okręt. Takie sytuacje miały też miejsce w czasie kampanii wojskowej w Syrii w 2016 roku. Były też różne wypadki, na przykład samolot Su-33 spadł na lotniskowiec w 2005 roku, jeśli dobrze pamiętam. W 2009 roku był pożar, nawet ktoś tam zginął. W czasie też w Syrii, w czasie też tej misji w Syrii była usterka zasilania i unosił się z lotniskowca czarny dym. Był to ponoć problem z elektrownią okrętu, z zasilaniem, więc był on bardzo niedopracowany mimo upływu lat od czasu, jak go zwodowano i był w rękach rosyjskich. No nie potrafiono sobie z tym okrętem poradzić. No więcej było tych usterek niż siły, żeby sobie z nią radzić. No nie zmierzyli tutaj swoich sił na zamiary Rosjanie. Wyraźnie było widać, że to nie jest państwo, które stać na utrzymanie takiego okrętu, mimo że dali radę go zbudować. No to jeszcze dużo, dużo im brakuje. Teraz przechodzimy do kolejnej wpadki, już wpadki najnowszej, jaka miała miejsce. Mianowicie chłopaki się nie poddawali i postanowili ten okręt zmodernizować i pracować nad nim. I w 2017 roku tak już ostro wzięto się do pracy. I tutaj niestety dla nich w 2018 roku admirał Kuzniecow doznał sporych uszkodzeń, ponieważ 70-tonowy dźwig W czasie tutaj zatonięcia największego suchego doku rosyjskiej marynarki tutaj walnął w lotniskowiec, więc był też następny problem. Wybuchł też pożar na pokładzie Kuzniecowa, zginęło tutaj kilka osób, się podaje, jest też wersja, że dwie, do kilku, kilkanaście osób było rannych. I żeby dokończyć modernizację tego lotniskowca, jakieś naprawy, żeby on jakoś sensownie w ogóle mógł działać, no trzeba było zbudować nowy, suchy dok, który dopiero niedawno, w 2002 roku został tutaj przygotowany i dopiero teraz czas pokaże, jak historia tego okrętu dalej nam się potoczy. I już podsumowując, okręt był ponad i wydaje się, że również współcześnie jest ponad takie prawdziwe rosyjskie możliwości. Ci, którzy twierdzą, że gospodarka gra jakieś małe znaczenie, są po prostu w błędzie. No. Jak się nie ma silnej gospodarki, przemysłu i technologii, no to się nic nie zrobi. I taki właśnie okręt, lotniskowiec jest tutaj jak najbardziej tego przykładem. Także pamiętajcie, że praktycznie gospodarka, gospodarka, jeszcze raz gospodarka, jednocześnie jeszcze raz technologia, to jest najważniejsze i tak naprawdę zawsze, mimo że ktoś tam ma jakieś nawet sukcesy przez pewien okres czasu, no to tej gospodarki, tych mocy produkcyjnych, przewag technologicznych nie da się oszukać, tych systemów nie da się oszukać. I tak podsumowując, no to możemy powiedzieć, że Rosja tutaj, jeśli chodzi o ten swój lotniskowiec, no nie zdawała egzaminu pod koniec istnienia Związku Radzieckiego i ta współczesna Rosja też jak najbardziej z tym swoim lotniskowcem nie dała rady, tak naprawdę nie nadaje się on do walki. W sumie to tak, no to w sumie to oni walczą z tym okrętem, nie za bardzo mogą walczyć z samym okrętem. I tym optymistycznym akcentem kończę. Teraz dla najwytrwalszych, dla tych, którzy dotarli do końca filmu, mam bardzo fajną informację.
Mianowicie, już teraz możecie skorzystać z bardzo fajnej obniżki na książkę Polski Wywiad Przeciw III Rzeszy – Zasługi dla Zwycięstwa. I o czym jest ta książka? W tej książce poznacie szpiegowskie historie, niesamowite osiągnięcia polskich agentów wywiadu. Można poznać losy łamania kodów Enigmy, przejmowania planów broni rakietowej i wiele innych fascynujących faktów. Jest to książka historyczna, podsumowuje polskie osiągnięcia wywiadowcze, przedstawia autorską popartą materiałami źródłowymi ocenę wkładu Polaków w pokonanie III Rzeszy podczas II wojny światowej. I tą książkę w formie e-booka możecie na stronie Ridero za śmieszne pieniądze nabyć, bo za jedyne 6 zł 83 grosze jest promocja na Ridero. Gdzie indziej będzie drożej, ale na Ridero możecie to kupić w tej cenie. Zapraszam, dużo wiedzy popartej źródłami, dokumentami. Wiele osób mówi, że fajnie napisane, więc zapoznajcie się serdecznie. Zapraszam z mojej strony. To wszystko i do usłyszenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was. Cześć!